O, o kurde. Cześć, witam Was po raz kolejny na Bellyboacie i po raz kolejny na Wisełce. Dzisiaj dalej w pogoni za sumem. E, oczywiście e, tym razem mam nadzieję na coś większego. E, ostatni wypad. Myślałem, że mi powietrze schodzi. Ostatni wypad uważam za udany, ponieważ e, nie dość, że udało mi się wszystko ogarnąć, e, całe pływanie, cały sprzęt, e, wszystko to fajnie sobie ogarnąłem. E, to na dodatek udało się złowić dwie pierwsze ryby e, z, właśnie z verta. Mm, troszkę szkoda, że nie jestem e, cały czas w pełni przygotowany, ale trzeba sobie na razie tak radzić. Mam na myśli tym razem wędkę, ponieważ jest zdecydowanie za długa. No ale nic, no, tak, tak też się da łowić, jest po prostu ciężej. To co, teraz trochę w innym miejscu zaczynam, ale w takim miejscu bardziej przystosowanym do tego, żeby się zwodować. Tutaj też wszyscy właśnie z pontonami, z łódkami, którzy pływają właśnie z tego miejsca zaczynają. No mam kawałek, <laughs> żeby dopłynąć tam, gdzie bym chciał, więc zastanawiam się jeszcze, czy pozostać tutaj, czy właśnie płynąć od razu tam, ale może będę po prostu z echosondą płynął w tamtą stronę i jak będę widział jakieś ryby, to się będę zatrzymywał. Jeżeli będzie jakaś ryba, to oczywiście ją zobaczycie. Jeżeli wystarczy mi pamięci i, i po prostu baterii. I co? I coś wam może wtedy też poopowiadam. Na razie się szykuję. No dobra, to co? To widzimy się już przy jakimś fajnym sumie. Albo nie. W sumie pokażę wam jeszcze trochę, jak to wygląda. Właśnie te pływadełko. Za to dałem niecałe dziewięćset złotych plus dwieście płetwy matkata. Duże płetwy, bo to jest naprawdę wielkie udogodnienie.
Do tego musiałem, aha, do, do echosondy też musiałem kupić akumulator. Jest dość ciężki, ale wytrzymuje. No trochę tutaj mam zabawy z tym, żeby to jakoś utrzymać. Tutaj sobie zrobiłem takie dwie dziurki właśnie na kable. Nawet fajnie się na tym pływa, aczkolwiek e, e, teraz gdybym kupował, to i myślę, że w przyszłości to, to raczej właśnie kupię coś lepszego, w sensie takim, że tutaj się woda wlewa. E, to się tylko dotąd dopompowuje. To jest praktycznie w wodzie i niby jest takie usztywnienie tutaj, ale to mało daje. No i te kieszonki mogłyby być trochę lepsze. No i przede wszystkim z tej strony otwierane, a nie z tyłu. A tak niestety jest. I tutaj bardzo szybko się spuszcza i bardzo szybko się to pompuje. Ma z dwóch stron takie trzy, trzy nalepy na wędki. No, z taką cięższą wędką, jaką mam, sumową. No niby daje radę, ale, ale uważam, że na dłuższą metę to, to słabe to jest. No i tak wygląda przygotowany sprzęt. Echosonda. Tutaj oczywiście picie, jakieś batony, rosówki, inne rzeczy mi potrzebne. Sprzęt już tu przygotowany, rosówki założone na miejscu, więc można wypływać. Idzie, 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 jest, jest. A, skubnęła, skubnęła. Aj, kurde, uciekła chyba. Patrzcie, jak to wygląda.
Kurde. Powtórzy czy nie? O, kochani, sporo czasu już pływam. Nawet nie wiem ile chyba, ale w sumie zacząłem od dziesiątej. Już jest po szesnastej. Eee, co, miałem trzy, trzy, trzy brania. Eee, jedno i drugie w sumie w tym właśnie miejscu, w którym jestem teraz. Eee, fajnie to było widać. No, jedną miałem na wędce, czułem, ale niestety złe było zacięcie. Druga to gdzieś tylko tam skubnęła. No i pod mostem jak byłem, tak sobie na luzie płynąłem w czasie deszczu, żeby to jakoś e, przeczekać. E, to też miałem skubnięcie, widziałem to na echosondzie. Mm, no i co, wróciłem teraz w to miejsce. E, pokazują się fajne ryby na echo, ale póki co nie mam żadnego brania. Oby, obym kiedy będę miał, żeby udało mi się, udało mi się to zaciąć. No mam nadzieję, że będzie jakakolwiek ryba dzisiaj i to już taka ponad metr, bo, no bo po to tu przyjechałem, tak. <laughs> Dobra, na razie jeszcze nie tracę baterii, wyłączam i próbuję coś złowić. Siedzi. Jest. O, w końcu. O. Mm. O, kurde. Jest. O. O, faktycznie mnie przeciągnął. O kurde. Mm. Mm. O kurde. Jest. Jest ryba. Mm. O, mnie ciąga, kurde. O. O. O kurde. O, ale jazda. Ale jazda.
O, to jest wielki sum, kurde. O. O kurde. Jest ryba. Mm. Rękawiczkę od razu, kurde. O. Metr to on na pewno nie ma. <laughs> Ma dużo ponad. O. O kurde. Ale ja. O. O, kurde. Fajnie to było widać, poczekaj. O. Nie. Taki z metr pięćdziesiąt. O. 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 O, kurde. Jest ryba. Jest ryba. O. Patrz, kurde. Jest sumisko. Jest sumisko. Hmm. Ale ciężki. Ja pierdzielę. Metr pięćdziesiąt.
It's not a game, it's a rage thing.
Napięta żyłka jest szczęśliwa, bo napięta żyłka właśnie przed chwilą z tego oto pływadełka wyjęła suma metr pięćdziesiąt i to na verta. Niesamowity dzień, naprawdę. E, pływam e, gdzieś tak od e, dziesiątej. Mamy teraz godzinę siedemnastą chyba. Żeby dopłynąć do, do swojego miejsca, e, musiałem przepłynąć bardzo duży odcinek. Ale się opłacało. Jestem naprawdę e, bardzo szczęśliwy. Gdzieś tak przed, przed godziną piętnastą zaczęła się zbliżać burza i byłem przy ujściu, przy ujściu rzeczki do, wpływającej do Wisły i w tamtym miejscu miałem pierwsze branie, można powiedzieć, że trochę na taki wert trolling, bo, bo popłynąłem, szukałem tej ryby i, i miałem wtedy przez chwilę, miałem branie i miałem tą rybę na wędce. Niestety nie zaciąłem dobrze, puściła. Minęło trochę, tam z pięć minut, kolejna ryba wyszła, niestety tylko, tylko skubnięcie i popłynęła. Musiałem uciekać, ponieważ pojawiły się chmury, wiatr i, i zapowiadana burza. Całe szczęście tylko trochę popadało, ale schowałem się jednak pod most. No i tam pod mostem, tak na luzaku pływając, też miałem, miałem wyjście. Zobaczyłem najpierw tą rybę, potem poczułem skubnięcie i koniec. Przestało padać, wróciłem w tamto miejsce, gdzie te sumy najczęściej właśnie przebywają. Podpłynąłem, pływałem, krążyłem cały czas, trochę to trwało, nie miałem żadnego brania, aż w końcu zobaczyłem na echosondzie i to jest bardzo ważne dla mnie, że wszystko było fajnie właśnie wypracowane, ponieważ zobaczyłem tą rybę najpierw na echosondzie, jak idzie w górę do mojej przynęty, więc delikatnie zacząłem tą przynętę podnosić, podnosić, podnosić. Poczułem najpierw lekkie skubnięcie, potem walnięcie i powiem wam, że taki sum metr pięćdziesiąt z beli to jest, to jest dopiero zabawa. Popatrzcie przecież, jak, w jaki sposób się płynie, tak? Płynę do tyłu, więc jeżeli ta ryba płynęła naprzeciwko mnie, to sobie wyobraźcie, jak tutaj płynąć trzeba. <laughs> No naprawdę musiałem gdzieś tam wędka, wędka z tyłu była. Zresztą wszystko, wszystko zobaczycie, bo jest wszystko nagrane.
Więc jestem niesamowicie zadowolony. Ciężka, ciężka bardzo ryba, metr pięćdziesiąt. Jest to moja rekordowa ryba, jeżeli chodzi o, o suma, no nie tylko suma, metr pięćdziesiąt, nie złowiłem jeszcze takiej ryby. Mój rekordowy sum miał metr trzydzieści cztery, więc jest to mój, mo, moja rekordowa ryba, złowiona na verta, wypracowana. I cóż można jeszcze powiedzieć, no, życzę Wam tego samego. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania odnośnie belly boata, odnośnie jeszcze tej metody wertykalnej, to piszcie śmiało w komentarzach. Może też odnośnie echosondy. Jeżeli byście chcieli, żebym Wam to jakoś bardziej pokazał, to nagram oddzielny odcinek też.
Close your eyes.
O, patrzcie na to. Patrzcie, co tu się zadziało. O, o kurde. O, ten będzie ogromny. O, o kurde. O. Mm. O, to jest kurde. Mm. O, o kurde. Wydaje mi się, że ten będzie większy. Niedługo pływam, bo w godzinę ładnie się na echosondzie pokazała wielka czerwona plama. I patrzcie na to, co się dzieje. O, o kurde. O, tak jeszcze nie miałem, żeby mi wędkę wciągało do wody. O kurde. O kurde. O, nie jest duży. No tak chyba jest. Mm. O, mamy. Mm. Mm.
Close your eyes.
O, ale silna ryba. Silna ryba, kurde.
No i dzisiaj pięknie zaczął się dzień. E, zaraz w sumie po chyba godzinie pływania e, zobaczyłem na echosondzie wielką czerwoną plamę. Nagle branie, chociaż myślałem, że takie było bardzo delikatne, jak wypuścił, ale potem poczułem jego moc. I co wam powiem, to mimo że był mniejszy, e, nie wiem, może o dziesięć pięć centymetrów e, od poprzedniego, od tego metr pięćdziesiąt i był e, też chudszy, to jednak walka z nim była po prostu niesamowita, chociaż chyba krótsza walka, ale pierwszy raz mi tak węd-, ryba wędkę wciągała do wody, więc bardzo agresywna ryba. I co, no, pływam dalej, mam nadzieję, że tych ryb dzisiaj będzie jeszcze więcej, ale jestem niesamowicie szczęśliwy właśnie, zwłaszcza to jak, e, no już mam w sumie zrobiony dzień, tak, e, więc, e, ale pływam dalej, może podpłynę dalej pod most, będę szukał już jakichś dwójeczek, e, no bo przecież trzeba się rozwijać e, do przodu. Także zostańcie ze mną, e, zobaczymy, co jeszcze się dzisiaj wydarzy. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, e, bo była kamerka w wodzie, no ale jak nie, to wybaczcie.